Firma Sony zaprosiła do Londynu dziennikarzy z całej Europy, żeby zaprezentować nowe gadżety, ale także nową jakość muzyki, czyli dźwięk wysokiej rozdzielczości. Zobaczcie, co to takiego. Jestem w londyńskim studiu nagrań Metropolis. Jest to chyba jedno z najważniejszych miejsc na muzycznej mapie Londynu. Ze mną jest rzecznik prasowy Sony Polska, Piotr Papaj. Witaj, Piotrze.
Witam serdecznie, Zbyszku.
Piotr, powiedz mi, co to za miejsce? Dlaczego to studio jest tak ważne właśnie dla Sony?
Metropolis Studios to jest rzeczywiście jedno z najważniejszych studiów nagraniowych, na pewno w Europie. Tutaj powstaje 50% muzyki, która w Wielkiej Brytanii trafia do top 40 tak zwanego. W tym studiu nagrywali Lady Gaga, Amy Winehouse, Justin Bieber i wielu innych artystów, więc jest to bardzo ważne miejsce dla muzyki, a muzyka jest bardzo ważna dla Sony.
Jaka jest różnica pomiędzy typową MP3 a wysoką rozdzielczością Hi-Res?
Hi-Res, wysoka rozdzielczość, to jest dźwięk zbliżony do tego, jak wymyślił go jego twórca. Jest to dźwięk lepszej jakości niż płyta CD. O MP3 nawet lepiej nie wspominać, jest to dźwięk skompresowany i w zasadzie każdy fan muzyki, który trochę więcej słucha, przykłada do tego jakąkolwiek wagę, już z tym formatem MP3 nie czuje się najlepiej. Płyta CD też ma swoje ograniczenia. Jest to nośnik fizyczny jakiś, na którym zmieści się bardzo ograniczona liczba informacji.
Piotr, no firma Sony bardzo dobrze przygotowała się do odtwarzania plików wysokiej rozdzielczości, bo w swoim portfolio macie aż 50 produktów.
Zgadza się, mamy 50 produktów, ale te najważniejsze to po pierwsze są odtwarzacze przenośne, to jest Walkman AS15. Mamy też cały zakres słuchawek nausznych, również dousznych, które są kompatybilne z dźwiękiem o wysokiej rozdzielczości. Mamy specjalny przetwornik, wzmacniacz, który też jest w stanie ten sygnał cyfrowy konwertować do sygnału analogowego. Możemy posłuchać muzyki wysokiej rozdzielczości na Xperia Z3. Ten telefon obsługuje ten standard, więc bez względu na to, czy jest to plik WAV, czy jest to plik FLAC, AIF, możemy tej muzyki posłuchać.
Piotr, kiedy muzyka wysokiej rozdzielczości będzie dostępna dla Polaków?
Muzyka w wysokiej rozdzielczości dostępna jest dla każdego już w tej chwili. Każdy może sobie kupić muzykę w wysokiej rozdzielczości, bardzo często ulubionego artysty, bezpośrednio od tego artysty. Nie jest jeszcze tak masowy format jak format MP3, natomiast ta muzyka jest dostępna, to wystarczy poszukać. Ja wiem, że na przykład mój ulubiony artysta Prince sprzedaje bezpośrednio taką muzykę w wysokiej rozdzielczości. Mogę ją kupić.
Piotr, dziękuję serdecznie za rozmowę, a Was zapraszam na krótki występ zespołu Editors.
Someone take me around. Can I start this again? Now someone take us out. Can we start? Can we start this again?